Farmer zakochuje się w najbardziej pożądanej kobiecie nocy w mieście, więc poświęca wszystko, aby uratować ją przed zepsutym życiem. Nad rzeką mężczyźni zbierają się, by szukać złota, gdy jeden z nich wiwatuje, gdy znajduje dobry kawałek. W Paradise w Kalifornii wielu mężczyzn czeka przed pałacem, trzymając w ręku kupony, mając nadzieję, że zostaną wylosowani na loterii, by spędzić czas z Angel, najbardziej pożądaną kobietą w mieście. Jednak protestują, gdy księżna ogłasza ostatni zwycięski bilet na ten dzień, biorąc pod uwagę, że Angel jest zmęczona. Wewnątrz lokalu, przygnębiona Angel obserwuje mężczyzn, gdy jej ostatni klient płaci złotym pyłem. Właśnie wtedy dostrzega w oddali matkę i córkę, co wywołuje wspomnienia z jej dzieciństwa. Na polu kwiatowym Cleo, gosposia, zadzwoniła do młodej Angel i wspomniała o prośbie matki o kwiaty, ponieważ jej ojciec wkrótce przyjedzie. Później matka Angel, May, uporządkowała jej włosy i przypomniała jej, by zachowywała się jak dama. Wkrótce przyjeżdża jej ojciec, Alex, ale jest niezadowolony, widząc swoją córkę. Mimo to dziewczyna była wdzięczna mu za prezenty, które przysłał. Zdezorientowany Alex zażądał informacji o tych prezentach, więc Angel wspomniała o cukierkach i kryształowym łabędziu, co spowodowało, że spojrzał na May podejrzliwie. Zdenerwowana matka poinstruowała córkę, aby wyszła, a kiedy była na zewnątrz, Angel podsłuchała, jak Alex skarcił May za podarowanie drogiego kryształowego łabędzia dziecku. May nalegała, aby uznał swoje dziecko, ale Alex miał już legalne dzieci i oświadczył, że próbował zapobiec narodzinom Angel. Słysząc to, Angel była zdruzgotana. Po wyjściu Alexa, dziewczyna powiedziała matce, że nie chce więcej widzieć ojca. Następnie zauważyła siniaka na twarzy matki, którego May próbowała ukryć. Przekonana, że to ona jest źródłem problemu matki, Angel zapytała, czy Alex zostanie z May, jeśli jej nie będzie. May podkreśliła jednak, że ich sytuacja nie jest jej winą. Angel zostaje wyrwana z tego wspomnienia, gdy Lucky wzywa ją na przerwę. Spotykają się z inną przyjaciółką, Mai, i wspominają swoją przeszłość. Lucky opowiada o tym, jak została porzucona przez matkę i źle traktowana przez ciotkę. Z tego powodu ścięła ukochane drzewo ciotki, które zmiażdżyło salon kobiety. Pomimo rozkoszowania się zemstą, Lucky przyznaje, że czasami żałuje, że tego nie zrobiła, ponieważ doprowadziło ją to do pracy dla księżnej. Następnie Mai mówi, że jej ojciec sprzedał ją i sprawił, że uwierzyła, że zmierza do królewskiego pałacu. Lucky nalega, aby nadzieja pomogła im przetrwać próbę, więc pyta o plany Angel. Jednak Angel zapewnia, że nie ogląda się za siebie ani nie oczekuje niczego. Następnego dnia Michael zajmuje się swoją farmą, choć modli się o partnerkę, z którą mógłby dzielić swoje błogosławieństwa. Następnie udaje się do miasta, gdzie zauważa Angel spacerującą z ochroniarzem. Zaintrygowany dowiaduje się o codziennej loterii dającej szansę na spędzenie z nią czasu.
Chociaż jest zaskoczony jej zawodem, Michael ma nadzieję, że jest ona towarzyszką zesłaną przez Boga. Tymczasem Angel przypomina sobie, jak jej ojciec porzucił ich, pozostawiając May zdruzgotaną, a Angel w złości rozbija kryształowego łabędzia. Będąc tego świadkiem, Cleo ostrzegła dziewczynę przed prawdziwymi intencjami mężczyzn wobec kobiet. Nie mając innych opcji, May sprzedała swoją biżuterię za pieniądze, tylko po to, by odkryć, że są fałszywe. Zdesperowana matka zaczęła sprzedawać samą siebie. Pewnego dnia Angel wyraziła tęsknotę za ucieczką i chociaż May chciała tej wolności dla swojej córki, odeszła, aby zająć się innym klientem. W końcu May zachorowała i zmarła, modląc się z córką, ściskając krucyfiks. Gdy ciało May zostało przygotowane do pochówku, wielebny dał Angel krucyfiks jej matki, który wrzuciła do wody, zła, że Bóg zabrał jej matkę. Słowa Cleo o mężczyznach powtarzają się w jej umyśle, gdy odurzona Angel odmawia otwarcia drzwi sfrustrowanemu klientowi. Wkrótce potem wchodzi ochroniarz księżnej, Magouan, i każe kobiecie się wykąpać. Kiedy ta wyśmiewa go, zmusza ją do wejścia do wanny, ale księżna interweniuje i instruuje swojego ochroniarza, aby przygotował Angel do pracy. Chwilę później Michael przybywa jako klient Angel, choć ona zauważa jego wahanie. Zapewnia go, że nie ma wstydu w ich transakcji, ale mężczyzna twierdzi, że nie poszedł tam dla przyjemności. Angel wyśmiewa to, sugerując, że lepiej będzie porozmawiać z kimś w barze. Pomimo jej lekceważącego tonu, mężczyzna staje się jej ciekawy i pyta o jej przeszłość, której ona unika. Mężczyzna przedstawia się jako rolnik, odważnie ogłaszając zamiar poślubienia jej. Niezrażona kobieta zauważa, że to już piąty mężczyzna, który oświadcza się jej w tym tygodniu. Mimo to Michael oferuje jej lepszą przyszłość i prosi, by z nim wyjechała. Zniecierpliwiona Angel każe mu odejść, ponieważ jego czas dobiegł końca. Farmer obiecuje, że wróci, zdeterminowany, by kontynuować ich związek. Michael spełnia swoją obietnicę następnej nocy, płacąc podwójnie, aby uniknąć loterii. Kobieta uważa jednak, że jej rozmowa nie jest warta jego czasu i złota. Wyraża chęć zabrania jej, ale przerywa mu Magouan, przypominając mu, że jego czas się skończył. Innego dnia inna pracownica, Rebeka, wyraża zainteresowanie Michaelem, więc Angel daje jej błogosławieństwo, by go ścigała. Tej nocy Rebeka przechwytuje Michaela, gdy zmierza do pokoju Angel, twierdząc, że kobieta go nie chce. Rozczarowany mężczyzna konfrontuje się z Angel, wskazując na okropne warunki, które mogłaby zostawić, gdyby z nim poszła. Urażona Angel odpowiada mu, ale ich kłótnia prowadzi do pocałunku. Jednak Michael powstrzymuje ją przed eskalacją ich chwili, ponieważ ma nadzieję, że ich pierwszy raz będzie coś znaczył dla Angel. Sfrustrowana kobieta odrzuca go jako naiwnego, a następnie wychodzi. Patrząc, jak odchodzi, Angel przypomina sobie, jak po śmierci May, Rab zabrał ją do Bostonu, aby znaleźć jej dom, obiecując jej matce, że się nią zaopiekuje. Zabrał ją jednak do miejsca, w którym pracują kurtyzany, więc Sally, jedna z pracownic, namawiała Raba, by zabrał Angel.
Nie zważając na to, Rab zabrał Angel na górę, gdzie czekała na swojego nowego opiekuna. Czekając, mężczyzna wypił trochę brandy z biura, czego świadkami byli właściciel lokalu, Duke, i jego ochroniarz, Colin. Rab zamierzał sprzedać Angel Duke'owi, ale mężczyzna kazał swojemu ochroniarzowi skończyć z nim, obrażony, że wypił jego brandy bez pozwolenia. Będąc tego świadkiem, Angel udała się do Duke'a na jego polecenie, bojąc się o swoje życie. Wtedy dziewczyna została przemianowana na Angel, ponieważ zaczęła pracować dla Duke'a. Żyjąc pod jego skrzydłami, przystosowała się i nauczyła go zadowalać. Wiele lat później Angel zobaczyła swojego ojca wśród klientów Duke'a, ale on jej nie rozpoznał. Uwiodła go, by zapłacił za jej usługi, a następnie ujawniła ich związek jako zemstę za matkę. Ze wstydu Alex zakończył swoje życie. Później Sally pomogła Angel w ucieczce, co doprowadziło do tego, że Duke zakończył życie tej pierwszej. Podczas podróży do Kalifornii dwie kobiety zasugerowały sprzedaż swoich usług pasażerom płci męskiej, aby uniknąć przyjmowania ich za darmo. Angel niechętnie się zgodziła, ale po dotarciu do celu kobiety ukradły jej zarobek i zostawiły ją pobitą. Mając to na uwadze, Angel opowiada Lucky o swojej matce, opisując ją jako piękną, ale zdruzgotaną. Zmartwiona Lucky sprawdza ją i zauważa, że może być chora, choć Angel myśli, że to tylko stres spowodowany przez Michaela. Zapytana, czy żałuje, że z nim nie pojechała, Angel zapewnia, że żaden mężczyzna nigdy nie będzie jej właścicielem. Lucky zauważa, że księżna i tak nigdy nie pozwoliłaby jej odejść, ale kobieta ujawnia, że mają umowę, że kiedy będzie gotowa, otrzyma pieniądze i odejdzie. W ten sposób Angel konfrontuje się z księżną, prosząc ją o złoto, aby mogła rozpocząć własne życie poprzez małżeństwo lub niezależność. Księżna bagatelizuje zdolność Angel do utrzymania domu i wskazuje, że jej pobyt w jej zakładzie również kosztuje ją pieniądze. Angel zaprzecza temu, ponieważ dostaje tylko racjonowane jedzenie, podczas gdy księżna ma luksusy dzięki swojej pracy. Następnie wyzywająco rozbija filiżankę i wyśmiewa księżną za bycie niepożądaną. Wściekła pracodawczyni przypomina jej, jak znalazła Angel pobitą i bez niczego, a mimo to zmieniła ją w księżniczkę. Przerażona Angel przeprasza i błaga o odejście. Księżna grozi jednak, że doda koszt stłuczonej filiżanki do jej długu, co zaskakuje Angel, ponieważ nie wie, że ma jakikolwiek dług wobec tej kobiety. Bez wyjaśnień księżna wzywa Magołana, by zaprowadziła ją z powrotem do jej pokoju. Ochroniarz wykorzystuje tę okazję, by wykorzystać Angel. Wciąż wyzywający, Angel wyśmiewa go, co prowadzi go do skrzywdzenia jej. Na farmie Michael budzi się z przeczuciem, które skłania go do odwiedzenia Paradise następnego dnia. Tam znajduje ranną Angel. Rozwścieczony, nalega na zabranie Angel ze sobą i spłacenie jej rzekomego długu wobec księżnej. To sprawia, że kobieta ustępuje i opuszcza ich. Michael ponownie proponuje Angel małżeństwo, a ona tym razem się zgadza. W drodze na farmę Michaela napotykają powóz księcia, który nie zauważa kobiety. Następnego ranka Angel budzi się w domu Michaela i nalega na spłatę długu wobec niego.
Ignorując to, mężczyzna daje jej ubrania do przebrania się, dzieląc się, że należały one do jego zmarłej siostry, Tess. Kobieta pozostaje niezainteresowana, a nawet usuwa pierścionek, który jej dał, który najwyraźniej należał do jego matki. Pomimo jego szczerości, kobieta deklaruje, że nie zostanie długo, aby uniknąć zostania służącą, ale Michael odpiera, że małżeństwo nie jest niewolnictwem i zwraca jej pierścionek. Kilka tygodni później Angel ucieka, gdy Michaela nie ma w domu. Mężczyzna udaje się za nią, ale tylko po to, by zapewnić jej zapasy na podróż. Podkreśla również, że Paradise jest daleko, a księżna i Magowan czekają na nią, podczas gdy jego dom jest blisko i wypełniony ciepłem i jedzeniem. Następnie zostawia Angel, aby zdecydowała, w którą stronę się udać. Gdy zapada noc, Angel wraca do domu Michaela, gdzie ten troszczy się o nią, gest, który uważa za nieznany. Wciąż nie wierząc w jego szczerość, Angel mówi Michaelowi, że zostanie tylko po to, by spłacić swój dług następnego dnia. Dzięki temu pomaga na farmie i w domu. Oboje spędzają razem dzień, a Angel odkrywa nowe rzeczy, którymi może się cieszyć. Tej nocy Angel zaprasza Michaela do spania obok niej, ale ten odmawia, czekając na odpowiedni moment. Następnie wychodzi na zewnątrz, aby popływać w jeziorze, podczas gdy Angel czule go obserwuje. Następnej nocy Angel śni o księciu, który ją znajduje i zabiera. Widząc ją zrozpaczoną, Michael pociesza ją i zabiera na wzgórze, aby obejrzeć wschód słońca. Tam dzieli się z Angel swoją wizją pięknego życia. Jednak kobieta czuje, że nie zasługuje na to życie ze względu na swoją przeszłość. Michael zapewnia ją, że nie wybrała swojej przeszłości, ale może wybrać ich wspólną przyszłość. Następnie zwraca uwagę, że Michael nawet jej nie dotknął, myśląc, że jest zniesmaczony jej poprzednią pracą. Mężczyzna zapewnia ją, że po prostu czeka na odpowiedni moment. Następnie dzielą się pocałunkiem i wreszcie spędzają czas jako mąż i żona. Gdzie indziej pijany Paul, szwagier Michaela, odwiedza grób Tess przed udaniem się na farmę. Farmer wita go i pyta o jego wyprawę po złoto, ale Paul przyznaje, że nie była ona udana. Michael przedstawia mu swoją żonę, ale mężczyzna rozpoznaje Angel z pałacu i zauważa, że ma na sobie ubrania Tess. Kiedy Michael wychodzi do stodoły, Paul mówi Angel, że jego szwagier zasługuje na lepszą kobietę, więc pyta, jak przekonała Michaela, by się z nią ożenił. Dziewczyna mówi, że błagał ją o rękę, ale Paul tego nie kupuje. Oświadcza, że coś z nią zrobi, zanim wyruszy na spotkanie z Michaelem. Pomagając Michaelowi w stodole, Paul wyraża swoje obawy co do prawdziwych intencji Angel. To złości Michaela, więc uderza Paula i żąda, aby szanował Angel. Wiedząc, że nadal opłakuje Tess, mężczyzna namawia szwagra, aby udał się do Paradise, aby zacząć od nowa, oferując nawet pieniądze i zapasy.
Późnym popołudniem Angel mówi mężowi, że Paul był zły, że nie rozpoznała go jako jednego ze swoich klientów. Michael podkreśla, że nie jest już tamtą osobą i dzieli się nadzieją, że mogą razem założyć rodzinę. Mając to na uwadze, Angel przypomina sobie, jak Duke wynajął lekarza, aby pozbyć się jej dziecka. To wspomnienie ją niepokoi, zwłaszcza teraz, gdy Michael chce mieć z nią dzieci. Przerażona, że nie może dać mu tego, czego chce, Angel prosi Paula o podwiezienie do Paradise następnego dnia. Jednak podczas odpoczynku mężczyzna żąda przyjemności jako zapłaty, więc kobieta niechętnie się zgadza, choć potem czuje się zniesmaczona. Chwilę później Paul porzuca Angel w pobliżu miasta, ponieważ nie chce być z nią widziany. Przed rozstaniem kobieta mówi mu, że zdradził Michaela, prosząc o jej usługi. W Paradise Angel odkrywa, że Magowan został zabity za spalenie pałacu. Mai i Lucky również zginęli w pożarze, podczas gdy księżna straciła wszystko, w tym złoto Angel. Nie mając dokąd pójść, zgadza się pracować w barze, dając właścicielowi darmowe usługi jako rekompensatę. Paul wkrótce wraca na farmę, gdzie jego szwagier oskarża go o zabranie Angel do miasta. Widząc jego winne spojrzenie, odsyła go, zanim ulegnie pokusie skrzywdzenia go za to, co zrobił. Następnie Michael pędzi do Paradise i powstrzymuje Angel przed byciem z innym klientem. Pyta kobietę, czy chce wyjść, a kiedy ona mówi tak, bierze ją za rękę, tylko po to, by znaleźć kilku jej klientów blokujących im drogę. Mimo to Michael dzielnie walczy z nimi, zanim ucieknie z żoną. W drodze do domu Angel potwierdza, że Michael wie, co wydarzyło się między nią a Paulem, więc pyta, dlaczego po nią przyszedł. Michael mówi, że to dlatego, że ją kocha, co ją ucisza. Tej nocy Angel widzi Michaela płaczącego w stodole. Mając wyrzuty sumienia, następnego dnia idzie nad jezioro i szoruje się, aby zmyć poczucie winy, raniąc się przy tym. Michael powstrzymuje ją, ale ona upiera się, że jest nieczysta. Mimo to Michael zapewnia, że jej wybacza, zanim zabierze ją do lasu. Tam Angel przyznaje się Michaelowi, że ma trudności z miłością z powodu swojej przeszłości. Współczując jej, Michael ujawnia własnego demona, swojego ojca, który był właścicielem plantacji. Przypomina sobie, że obiecał uwolnić służbę po śmierci ojca, co sprawiło, że mężczyzna zabrał go do kwater dla służby. Następnie wysłał kobietę o imieniu Ezra, aby kusiła Michaela, ale ona nauczyła go o Bogu i przebaczeniu. Michael uwolnił Ezrę i opuścił dom. Zastanawia się, że czasami muszą opuścić swoją przeszłość, aby odnaleźć swoje prawdziwe ja. Mając to na uwadze, Angel stopniowo dostosowuje się do życia na farmie, podczas gdy Michael obserwuje ją z podziwem. Pewnego dnia, podczas podróży, para napotyka rodzinę Altmanów, która utknęła na poboczu drogi. Elizabeth, matka, jest w ciąży i źle się czuje, więc zapraszają ich do domu i przygotowują jedzenie. Podczas gdy Michael i ojciec, John, rozmawiają, Angel opiekuje się Elizabeth. Później Miriam, najstarsza córka, zastanawia się, jak para się poznała, więc Angel opowiada jej prawdziwą historię. Chociaż kobieta początkowo się śmieje, przeprasza, zdając sobie sprawę, że to prawda.
Kilka dni później Elizabeth rodzi dziecko, a Paul wraca, by prosić Michaela o przebaczenie. W miarę upływu dni Angel z sympatią obserwuje pozostałą rodzinę, zastanawiając się nad takim życiem. Pewnego wieczoru John ogłasza, że nazywają swojego syna imieniem Michael i że kupili ziemię w pobliżu, aby ich rodzina mogła zostać. Gdy grupa świętuje, Angel zauważa więź między Miriam i Michaelem, przez co staje się zazdrosna. Następnego dnia przyznaje Michaelowi, że Miriam może być dla niego bardziej odpowiednia. Aby to udowodnić, wyznaje, że nie może już mieć dzieci z powodu tego, co zrobił jej Duke. Zaskoczony Michael zapewnia ją o swojej miłości i przekonaniu, że nie ma rzeczy niemożliwych. Wciąż czując się winna, Angel gotuje obiad dla Michaela, a następnie zabiera go na wzgórze, gdzie dzielą intymną chwilę. To jej sposób na pożegnanie, ponieważ następnego dnia pisze list do Miriam, prosząc ją o rękę Michaela. Następnie łapie przejażdżkę do miasta. Kiedy Miriam znajduje list, pędzi do domu Michaela, namawiając go, by poszedł za Angel. Michael uważa jednak, że jego żona powinna wrócić z własnego wyboru. Kilka dni później, w San Francisco, Angel robi wrażenie na właścicielu kawiarni, Virgilu, i zostaje zatrudniona jako kucharka. Jej wysiłki się opłacają, ponieważ kawiarnia staje się popularna. Jednak ochroniarz Duke'a, Colin, widzi ją i wkrótce kawiarnia zostaje spalona. Po pożarze Duke i Colin podchodzą do Angel. Dziewczyna grozi, że zawoła o pomoc, ale Duke sugeruje, że to oni wywołali pożar i ostrzega, że skrzywdzą Virgila, jeśli nie będzie im posłuszna. Nie mając wyboru, Angel podąża za nimi do nowej firmy Duke'a. W jego kwaterze jest inna dziewczyna, Rosie, więc jej pracodawca ją odsyła. Przerażona Angel wypytuje mężczyznę o Rosie, ale ten jedynie instruuje ją, by wystąpiła na scenie później. Po jego wyjściu serce Angel pęka, gdy słyszy, jak karze Rosie i inną dziewczynę z sąsiedztwa. Wkrótce zostaje zmuszona do przebrania się na występ. Zapłakana Angel po raz pierwszy modli się, prosząc Boga, by przynajmniej pomógł innym więźniom Duke'a. Właśnie wtedy widzi na scenie swoją matkę, która namawia ją do wyjawienia prawdy. Dzięki temu Angel wchodzi na scenę i opowiada tłumowi o złym traktowaniu jej i innych jeńców przez Duke'a. Gdy publiczność jest przerażona, Duke oskarża ją o kłamstwo i odciąga ją. Postanawia ją zabić, ale mężczyzna z tłumu interweniuje i ratuje ją. Angel wykorzystuje okazję, by uratować pozostałych przed ucieczką, walcząc po drodze z Colinem. Gdy trio ucieka, tłum widzi ich i potwierdza, że mówiła prawdę. Z tego powodu ludzie rzucają się na Duke'a i wieszają go. Trzy lata później Paul znajduje Angel w San Francisco i podąża za nią do domu Magdaleny, szkoły i schroniska dla kobiet szukających nowego startu. Pyta o Miriam i dowiaduje się, że ma teraz rodzinę. Angel zakłada, że poślubiła Michaela, ale ku jej zaskoczeniu Paul ujawnia, że Miriam jest jego żoną. Angel nalega, że kobieta jest idealna dla Michaela, ale Paul wyjaśnia, że Miriam wybrała jego, podczas gdy jego szwagier wciąż na nią czeka.
Słysząc to, Angel instruuje Paula, aby powiedział Michaelowi, że odeszła, aby mógł znaleźć kobietę, która może dać mu dzieci. W końcu zdając sobie sprawę, że odeszła, ponieważ nie mogła dać Michaelowi rodziny, Paul ze łzami w oczach przyznaje, że mylił się co do niej. Prosi ją o wybaczenie za to, jak ją potraktował i za zdradę Michaela. Angel ujawnia jednak, że wybaczyła mu już dawno temu. Paul przekonuje ją, aby wróciła z nim, ponieważ Michael cierpi, ale Angel uważa, że jest potrzebna w schronisku. Mimo to Paul mówi jej, kiedy wyjedzie, aby mogła zdecydować, czy do niego dołączy, czy nie. Następnego dnia Paul wraca do swojej ciężarnej żony. W międzyczasie, gdy Michael zajmuje się ziemią, Angel podchodzi do niego. Wyznaje mu miłość i przeprasza, ujawniając swoje prawdziwe imię jako Sara, o którym nikomu nie powiedziała. Wzruszony Michael całuje ją i zwraca jej pierścionek, którego Sara obiecuje nigdy nie zdejmować. Lata później rodzina Sary i Michaela powiększa się, gdy Sara zachodzi w ciążę z ich drugim dzieckiem, spełniając cud, o który się modlili.